Tą deskę. Jeszcze jedną potrzebujecie?
Tak, tak. Daj go delikatnie do tyłu, bo idzie.
Lechu, nie, nie ruszaj ręką, tylko złamaną weź ją do siebie. Do siebie ją weź, tak o, w ten sposób. I tak sobie trzymaj. A my na trzy, tak?
Dobra, na przeszkodzie, super, dobra.
Są to pozorowane działania ratownicze związane z wypadkiem komunikacyjnym z dużą ilością osób poszkodowanych. Panie redaktorze, no co tam dużo mówić. Życie jest brutalne i życie tak jest, takie jakie jest. I chyba najpiękniejszą, najcenniejszą rzeczą jest podarowanie drugiemu człowiekowi życia. Więc po to to robimy, aby wszystkie służby, które w dniu dzisiejszym biorą udział w dzisiejszym ćwiczeniu, niejako wzorcowo udzielały pomocy i to od strażaków ratowników, poprzez służby medyczne, poprzez inne też podmioty, które biorą udział w dzisiejszym ćwiczeniu. I to jest główna idea, która przyświeca dzisiejszemu temu projektowi, który realizujemy na terenie gminy Szlichtyngowa. Ponadto chcemy też praktycznie sprawdzić metody, formy współdziałania poszczególnych służb, które biorą tu udział, gdyż no, żeby sobie nie przeszkadzały, a wręcz sobie pomagały i żeby sprawnie przebiegało całe ćwiczenie. No i oczywiście system alarmowania, system, powiedzmy sobie, chociażby nawet tutaj zachowania się samochodów, które przyjeżdżają, które docierają, powiedzmy sobie, do prowadzonej akcji ratowniczej. I to takie główne zadania, główne cele, które chcemy praktycznie sprawdzić. Tak jak powiedziałem, przyświeca nam.
Czy wiemy już, co się wydarzyło?
Więc tak, jest wypadek komunikacyjny z dużą ilością osób poszkodowanych. Na tą chwilę, powiedzmy sobie, jest informacja, że jest 11 osób poszkodowanych. W kolizji bierze bus i 3 osoby, i 3 samochody osobowe. Służby, które przybywają tutaj, nie wiedzą o tym i po prostu muszą sobie odpowiednio tam posegregować te osoby, które są poszkodowane. Bardziej, mniej, to tam według koloru.
Jakie służby zostały zadysponowane?
No biorę tak, nie będę wymieniał poszczególnych jednostek, ale Państwowa Straż Pożarna, OSP, siły OSP, Komenda Powiatowa Policji we Wschowie, Nowy Szpital we Wschowie, służby ratownicze i tutaj gościmy też strażaków ratowników, którzy są w dyspozycji komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie Wielkopolskim. Panowie przyjechali z Sulęcina ze specjalistycznym sprzętem pozwalającym właśnie ratować osoby w wypadkach masowych.
Dziękuję bardzo.
Również dziękuję.
Zostań tu na miejscu, tak?
Możesz chodzić? Podejdź tam do tych trzech pięknych dziewczyn, które tam ładnie siedzą i się uśmiechają, dobra? Piotrek, weź go.
To bierz torbę. A do czego potrzebujesz? Aha, dobra. Wnosimy?
Jeden niech tu zostanie, a niech jeszcze jeden idzie do busa, dobra?
Dawid, masz.
No dalej, prosimy, żeby zostawiłeś tam to osoby.
On ma tylko uraz klatki i ból nogi, on jest traktowany jako żółty.
Niech tylko pójdzie, pomoże ten, znieść.
Dobra.
Dobra? Idź szybko pomóż do busa.
Dobra, będzie żółty. Okej.
Zawory wszystko macie?
Gdzie żółci? Czerwoni do środka. Żółty. Ale też go dajcie od razu, jak już go macie, bo na drugą stronę najwyżej, nie?
Na drugą, dawać tego.
Julia, są tu łapy?
Nie. Czekaj chwilę. Możemy? Czekaj, gotowy? No, leci.
Pytaj byle kogo.
Co jeszcze możemy zbadać? Przeprowadzić wywiad ratowniczy, tak? Poza symptomami, czy ma pan może jakieś alergie? Pan? Nie. Czy pan ostatnio chorował na jakieś choroby?
Co jeszcze powinieneś zapytać?
Czy pan pamięta, co się stało?
Czy jakieś leki pan bierze?
No właśnie.
No ale to jeszcze... No tak. No alergię od razu się pytam. Czy bierze pan jakieś leki?